Wózek dziecięcy Cristiano to najnowsza propozycja firmy ADAMEX dla najbardziej wymagających rodziców. Niezawodne komponenty, najwyższej jakości tkaniny, nowoczesna stylistyka, jakość, trwałość i bezpieczeństwo to cechy rozpoznawcze marki ADAMEX. Aby rozłożyć stelaż, odbezpiecz blokadę składania i pociągnij za rączkę do całkowitego rozłożenia i zablokowania stelaża. Przednie koła wpinamy w gniazda z przodu wózka. Koła tylne wpinamy w gniazda z tyłu wózka, montując uprzednio półośki. Budka posiada zamykany na zamek uchwyt służący do przenoszenia pustej gondoli. Gondolę mocujemy na stelażu, wpinając jej zaczepy w gniazda po bokach stelaża. Kliknięcie sygnalizuje właściwe wpięcie modułu. Po naciśnięciu przycisków znajdujących się po wewnętrznej stronie budki możemy łatwo zmienić jej ustawienie. Daszek przeciwsłoneczny można złożyć do wnętrza budki. Zapinane na zamki okno z tyłu budki pomaga utrzymać właściwą cyrkulację powietrza wewnątrz wózka. Mocowana na zamek moskitiera chroni dziecko przed owadami. Przypinany na zamek pokrowiec na nóżki chroni dziecko przed chłodem. Mocowany na magnes wiatrołap chroni przed wiatrem i opadami. Okienko w pokrowcu pozwala utrzymać kontakt wzrokowy z dzieckiem. Regulowany zagłówek gondoli poprawia komfort jazdy dziecka. Regulowany otwór wentylacyjny na dnie gondoli służy utrzymaniu właściwej cyrkulacji powietrza wewnątrz wózka. Folia przeciwdeszczowa chroni dziecko przed deszczem. Wysokość rączki wózka z łatwością dostosujemy do wzrostu rodzica. Uchwyt na kubek mocujemy z boku rączki wózka. Zapinane na rączce rękawiczki sprawdzą się w trakcie zimowych spacerów. Zintegrowany hamulec pewnie blokuje oba tylne koła. Po zwolnieniu blokady przednich kół skrętnych możemy z łatwością manewrować wózkiem w zatłoczonej przestrzeni miejskiej. Przednie koła posiadają system S A S, który dodatkowo pomaga wybierać nierówności nawierzchni. Sztywność tylnego zawieszenia jest regulowana.
Kosz na zakupy pomieści wszystkie niezbędne na spacerze drobiazgi. Praktyczną torbę z przydatnymi kieszeniami mocujemy na rączce wózka. Na wyposażeniu torby rękawiczki, przewijak, moskitiera, folia przeciwdeszczowa oraz pasek do noszenia torby na ramieniu. Dedykowany do Cristiano fotelik do przewozu dzieci Kite mocujemy do ramy wózka za pomocą specjalnych adapterów, które umożliwią również montaż niektórych modeli fotelików Maxi Cosi i innych marek. Siedzisko spacerowe służy do przewozu dzieci od dziewiątego miesiąca życia do piętnastu kilogramów masy ciała. Budka spacerówki posiada zamykany na zamek uchwyt służący do jej przenoszenia. Dzięki systemowi One Click z łatwością zamontujemy spacerówkę przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Wypinana i uchylna barierka ułatwia wsadzanie i wyjmowanie dziecka z wózka. Pas krokowy uniemożliwia wysunięcie się dziecka z siedziska. Regulowany podnóżek podnosi komfort jazdy pasażera. Daszek przeciwsłoneczny możemy złożyć do wnętrza budki. Regulowaną budkę spacerówki z łatwością ustawimy w pożądanej pozycji. Budka spacerówki posiada dodatkowy segment, który znacznie zwiększa jej zasięg i pomaga chronić przed niesprzyjającymi czynnikami pogodowymi. Pięciopunktowe pasy gwarantują bezpieczną jazdę młodego pasażera. Pokrowiec spacerówki chroni dziecko przed chłodem. Rozkładany wiatrołap, mocowany do wnętrza budki za pomocą magnesów, dodatkowo chroni przed wiatrem i śniegiem. Oparcie siedziska spacerowego regulowane jest w czterech pozycjach.
Aby złożyć stelaż Cristiano, należy nacisnąć przyciski składania po obu stronach rączki wózka i pociągnąć rączkę w dół do całkowitego złożenia i włączenia blokady składania.